Słuchaj zatem, Hiobie, co mówię, nadstaw uszu na wszystkie moje słowa. Oto otwieram usta, mój język pod podniebieniem jest gotów do mówienia. Moje serce głosi prawość, a moje wargi wiedzę pewną. Duch Boga mnie stworzył, ożywiło mnie tchnienie wszechmocnego. Jeśli zdołasz, odpowiedz mi, przygotuj się i stań naprzeciw. Przecież wobec Boga jestem tobie równy. Ja także zostałem ukształtowany z gliny. Niech nie ogarnie cię strach przede mną. Zbytnio cię nie przytłoczę. Otóż mówiłeś i doszło to do moich uszu. Wyraźnie słyszałem dźwięk Twojej mowy. Jestem czysty, bez grzechu. Jestem szczery. Wina nie ciąży na mnie. Oto Bóg zarzuca mi nieposłuszeństwo. Uważa mnie za wroga, dybami unieruchomił mi nogi, śledzi wszystkie moje ścieżki. Otóż chcę Ci odpowiedzieć, że nie masz racji, bo Bóg jest większy od człowieka. Dlaczego Go oskarżasz, że nie odpowiada na żadne Twoje słowo? Przecież Bóg przemawia raz w taki sposób, a drugim razem inaczej, lecz się to nie zważa. We śnie mówi przez widzenia nocne, kiedy ludźmi zawładnie sen głęboki, lub w czasie drzemki na łóżku. Wtedy otwiera on uszy ludzi i niepokoi ich wyrzutami, aby odwieść człowieka od jego czynu i odpędzić od niego pychę, żeby uchronić jego duszę przed grobem, a życie przed mknącą strzałą. Upomina on także przez cierpienie na łóżku. Przez ciągły przeszywający ból kości, kiedy nawet chleb brzydnie człowiekowi, a jego duszy nie cieszą przysmaki. Widać jak niknie jego ciało, odsłaniają się kości dotąd niedostrzegane, jego dusza zbliża się do grobu, a życie do kraju umarłych. Jeśli stanie przy Nim anioł, pośrednik jeden z tysiąca, by pouczyć człowieka, co powinien uczynić. I ogarnięty litością, powie Panu: zachowaj go od zejścia do grobu. Znalazłem okup za niego. Wtedy jego ciało odzyska młodzieńczą świeżość, powróci do sił z dni młodości, będzie wołał do Boga i on się zlituje, pozwoli mu spojrzeć z radością na swoje oblicze i sprawi, że odzyska swą sprawiedliwość. Będzie śpiewał innym i powie, Zbudziłem i przekroczyłem prawo, a Pan nie odpłacił mi za to. Uchronił mnie przed zejściem do grobu. Moje życie upływa w jasności. To wszystko Bóg czyni po dwa, trzy razy dla ratowania człowieka. Zawraca go z drogi do grobu, by oświecić go światłem życia. Zastanów się nad tym, Hiobie, i mnie słuchaj milcz, dopóki będę mówił. Mów, jeśli masz coś do powiedzenia, ja chętnie przyznam ci rację. Jeśli nie masz o czym mówić, słuchaj mnie i zamilcz, a pouczę cię o mądrości.